Idźcie na cały świat z dobrą nowiną na ustach. Te słowa my słyszymy i te same słowa usłyszeli uczniowie Jezusa, apostołowie, na chwilę przed Jego odejściem do Ojca, do nieba. Stało się to w dniu wniebowstąpienia. Już wiedzą, że od teraz to oni będą nieść Ewangelię dalej. Już wiedzą, że to oni będą głosić Ewangelię nowym ludziom, że to oni będą głosić Ewangelię w nowych miejscach, wszędzie tam, gdzie ludzie jeszcze nie słyszeli o Jezusie. Nie otrzymują przy tym żadnej gwarancji, że ich misja będzie cieszyła się powodzeniem. Nie mają żadnej gwarancji, że podczas pełnienia tej misji sukces będzie gonił sukces. Raczej słyszą, że muszą liczyć się z porażką. Słyszą, że muszą liczyć się z tym, że nie każdy, kto usłyszy słowo, uwierzy. Dlaczego nie brakuje takich, którzy nie wierzą? Dlaczego ludzie w ogóle odrzucają Ewangelię? Jak można nie przyjąć dobrej nowiny? Jak można nie przyjąć orędzia o Bogu, który jest miłością i który jest ocaleniem? Jak można taką dobrą nowinę odrzucać? A może problem leży poza nimi, poza tymi, którzy odrzucają, którzy nie chcą jej przyjąć. Być może wcale nie słyszą oni Ewangelii Jezusowej, tylko przekaz zniekształcony poglądami głoszącego. Może nie słyszą Ewangelii Jezusowej, tylko jakieś słowa zbrukane postawą, która jest przeciwna głoszonemu słowu. Mówiąc wprost, wypowiada je człowiek, który żyje inaczej niż głosi.
Nieczytelny, bo źle odczytany, albo może nawet zmanipulowany jest to przekaz przez tych, którzy głoszą, którzy otwierają Ewangelię i mówią, że właśnie zaczynają głosić Słowo Boga. Ludzie nie słyszą czystej Ewangelii, bo zdarza się, że taka nie zawsze jest głoszona. A zatem to nie tylko zła wola słuchaczy, ani zlaicyzowane czasy, w których wyczuwa się obojętny klimat na wartości duchowe, stanowią źródło mniejszych, może większych porażek Kościoła. Są tacy, którzy chętnie takich argumentów używają, zrzucając wszystko na zlaicyzowany świat. Ale prawda jest inna. Wcale nie żyjemy w jakichś wyjątkowo trudnych czasach. I święty Franciszek, i święty Antoni, którego dzisiaj czcimy, przecież nie żyli w epoce duchowego rozkwitu Kościoła. Również i oni zadawali pytania o wiarygodność głoszących Ewangelię. Również i Kościół ich czasów był nękany kryzysami. Jaką mają dla nas receptę ci Boży ludzie, Franciszek i Antoni? Recepta jest jedna, prosta i niezmienna, jak prosta i niezmienna jest Ewangelia. I brzmi: postawić Jezusa w centrum swojego życia. Postawić Jezusa w centrum swojego życia i Jemu dać się prowadzić. Od wszystko. Historia pierwszych braci mniejszych, historia naprawdę świętych braci, uczy, że gdy stawiamy Boga w centrum, przestajemy zajmować się sami sobą. Uwalniamy się od ograniczeń i więzów i zaczynamy żyć Jego życiem, życiem Jezusa. To niezawodny, a właściwie jedyny sposób na kryzysy osobiste, społeczne i tak zwane kościelne. Żyć życiem Jezusa, żyć Ewangelią. Zachwyt świętego Antoniego Jezusem i proponowaną przez niego drogą był tak wielki, że zapragnął go naśladować radykalnie i dosłownie. Potrafił wciąż od nowa się zdumiewać czystą Ewangelią, pięknem dobrej nowiny. Patrzymy dziś na jego życie rozświetlone blaskiem Ewangelii i widzimy, jak bardzo się starał, by tego światła Ewangelii nie przysłaniać sobą. Ewangelię tylko w ten sposób można głosić. Nade wszystko życiem, dopiero potem słowami. Tylko taka Ewangelia Jezusowa, a nie skrojona według miary ludzkich ograniczeń, warta jest głoszenia i przyjęcia. Taka Ewangelia zachwyca i pociąga do naśladowania. Nie dziwmy się, gdy ludzie źle mówią o ludziach Kościoła. Nie dziwmy się, gdy źle mówią o duchownych i świeckich, gdy krytykują i nawet odchodzą, gdy wypominają niespójność życia i nauczania. Nie dziwmy się, tylko pytajmy, czy ja jestem piątą Ewangelią, jak Franciszek i Antoni? Czy my, jako ludzie wierzący, ludzie Kościoła, na co dzień jesteśmy piątą Ewangelią? To znaczy, tak żyjemy, że inni patrząc na nas nie mają wątpliwości, kim jesteśmy. Jaką dobrą nowinę głosimy? To kolejne pytanie. Własną czy Jezusową? Co widzą, gdy na nas patrzą? Uczniów zafascynowanych Jezusem, przepełnionych radością, kochających się i wrażliwych, czy sfrustrowanych, podzielonych i bojących się świata i ludzi? Co widzą w nas ludzie stojący z boku? Kościół radykalnie zwalczający przestępstwa, do których doszło w jego wnętrzu, dążący do oczyszczenia i naprawy wyrządzonego zła, czy też bagatelizujący cierpienie ofiar, niezdolny do nazwania zła po imieniu, utwierdzający się w przekonaniu, że każdy nowy głos w tej sprawie to kolejny atak na Kościół. Co widzą, patrząc na nas inni ludzie, ci z boku? Chrześcijan współczujących, wrażliwych na ludzkie biedy, czy obojętny na krzywdy i niesprawiedliwości urząd? Co widzą wielbiącą Pana i ufającą Mu z prostotą dziecka wspólnotę, czy grupę osób przestrzegających zbioru zasad i pouczających innych, jak mają żyć?
Święty Antoni był żarliwym, przyciągającym tłumy kaznodzieją. Był mistykiem. Jego głoszeniu towarzyszyły znaki i nadzwyczajne dary. Znakami, które jednak przede wszystkim świadczyły o jego ewangelicznej wiarygodności, były dobroć serca, ubóstwo, pokora, czystość, miłosierdzie, odwaga w czynieniu pokoju. Całym swoim życiem wskazywał na Jezusa. To On był w centrum Jego codzienności, to Jego Ewangelię On głosił. Ewangeliczną wiarygodność chrześcijan, siostry i bracia, rozpoznajemy po ich stylu życia, po świadectwie, po czynach, a nie po deklaracjach. Czy myślą jak Jezus ci, dla których ewangeliczne uczynki miłosierdzia, stanowiące test wiarygodności chrześcijan, mogłyby nie istnieć? Drzwi otwarte tylko dla niektórych uciekinierów przed wojną, odbieranie środków chorym i niepełnosprawnym i zwracanie ich pod wpływem presji społecznej, pozostawianie samych sobie w sumie niewielkiej liczby rodzin, które walczą o życie swoich dzieci chorych na genetyczną chorobę SMA, między innymi na taką chorobę, którym można przywrócić nadzieję jednym lekiem, którego cena zwala z nóg. Czy to jest postawa prawdziwych uczniów Jezusa, którzy są obojętni na taką biedę, taką krzywdę, taką niesprawiedliwość? To tylko niektóre znane i nagłośnione przykłady krzywd i niesprawiedliwości społecznej. Ale ile takich spraw dzieje się poza medialnym zasięgiem? Ile trudnych doświadczeń, o których nikt nie wie, ile cierpienia najmniejszych i słabych, wykluczonych w naszym kraju, katolickim kraju. Mówi się o świętym Antonim, że to patron rzeczy zgubionych. Sami pewnie nieraz modliliśmy się, bo przepadły klucze, karta, coś bardzo ważnego dla nas. Odwołujemy się do niego, gdy szukamy drobiazgów, które gdzieś nam się zapodziały. Wolałbym jednak, abyśmy dzisiaj mówili o tym, jak święty Antoni pomaga odnaleźć zagubione wartości, bo pogubiliśmy wiele. Pogubiliśmy dobro, pogubiliśmy pokój, zgubiliśmy miłosierdzie, pokorę. To nie są przecież cnoty heroiczne.
dostępne tylko dla wybranych. Ale to jest ABC Ewangelii. Dlaczego więc tak trudno dziś je odnaleźć? Chrystus, który jest Twoim życiem, wisi przed Tobą, abyś patrzył na krzyż jak w lustro. W żadnym innym miejscu człowiek nie może lepiej uświadomić sobie, jak wiele jest wart, jak wtedy, gdy spogląda w lustro krzyża, mówił święty Antoni. Tutaj odnajdujemy to, czego szukamy przez całe życie. Miłość bez granic, sens i pokój serca. W tym lustrze, w lustrze krzyża, winien wciąż na nowo przeglądać się Kościół, który wszyscy tworzymy. Taka jest podstawa wiernego głoszenia Ewangelii, czystej, czytelnej i zachwycająco pięknej, bo Jezusowej, nie ludzkiej, nie mojej, Jezusowej. Tuż przed śmiercią święty Antoni utkwił wzrok w jednym punkcie i mówił: widzę Pana mojego. To były jego ostatnie słowa. Można powiedzieć, że umierał tak, jak żył. Zapatrzony w Jezusa, zapatrzony w Jego krzyż. Taką lekcję nawrócenia, odnowy wspólnot, wierności misji daje nam dzisiaj święty Antoni. Żyć tak, aby nie przeoczyć Pana, by widzieć Go w świecie, w siostrach i braciach, w codzienności i w drobiazgach życia. Żyć tak, by na widok naszej radości, nadziei, zaangażowania, otwartości na ludzi inni mogli powiedzieć: widzę Pana mojego, widzę w Tobie i w Tobie i w Tobie. Widzę Pana mojego. Czy mówią tak ludzie, gdy patrzą na mnie, gdy patrzą na Ciebie, gdy patrzą na nasz Kościół? Czy w codzienności widzą Pana w naszym życiu? Święty Antoni, patronie rzeczy, a jeszcze bardziej zgubionych wartości. Pomóż nam zacząć tak żyć, by inni widzieli w nas Pana, Jezusa, Mistrza i Zbawcę. Amen.